Mowy Zaratustry, część czwarta. O człowieku wyższym. Gdym po raz pierwszy do ludzi przyszedł, szaleństwo pustelnika popełniłem wówczas. Wielkie szaleństwo. Ustawiłem się na rynku i przemawiając do wszystkich nie mówiłem do nikogo. Pod wieczór zaś linoskocy byli towarzyszami mymi oraz trupy. Ja sam trupem byłem nieomal. Wraz z nowym porankiem nawiedziła mnie wszakże nowa prawda. Wówczas nauczyłem się mawiać. I cóż mnie rynek obchodzi, co motłoch motłochów żawa i długie jego uszy? O ludzie wyżsi, nauczcież się tego ode mnie. Na rynku nikt w ludzi wyższych nie wierzy. Gdy jednak przemawiać tam chcecie, baczenie miejcie, gdyż motłoch pomruguje oczyma. Jesteśmy wszyscy równi. Wy ludzie wyżsi. Tak oto pomruguje ciżba. Nie ma ludzi wyższych. Jesteśmy wszyscy równi. Człowiek jest człowiekiem przed Bogiem. Jesteśmy wszyscy równi. Przed Bogiem, lecz oto Bóg ten umarł. Przed motłochem wszakże równi być nie chcemy. O ludzie wyżsi, opuszczajcie rynki. Przed Bogiem, lecz oto Bóg ten umarł. O ludzie wyżsi, ten Bóg był waszym największym niebezpieczeństwem. Od czasu, gdy on w grobie legł, wyście dopiero z martwych wstali. Teraz dopiero zbliża się wielkie południe. Teraz dopiero człowiek wyższy staje się panem. Czyście pojęli to słowo, bracia moi? Jesteście przerażeni? Serca wasze zawrót ogarnia? Przepaść wam się rozwiera? Pies ognisty zda się wam tu naszczekuje? Hejże, hej, ludzie wy wyżsi! Teraz dopiero rodzi góra ludzkiej przyszłości. Bóg umarł, niechże za naszą wolą nad człowiek teraz żyje. Najtroskliwsi pytają dziś, jak zachować człowieka? Zaratustra wszakże pyta jako pierwszy i jedyny, jak przezwyciężyć człowieka? Nad człowiek leży mi na sercu, on jest mą pierwszą i jedyną rzeczą, nie zaś człowiek, nie bliźni, nie najbiedniejsi, nie najbardziej cierpiący, nie najlepsi. O bracia moi, kochać mogę w człowieku to, iż jest on przejściem i zanikiem. I w was jest wiele takiego, co mnie do umiłowania i nadziei zmusza. A że gardzicie wyżsi wy ludzie, to nadzieję mieć mi każe, albowiem wielcy wzgardziciele są wielkimi czcicielami. To, że rozpaczacie, w tem wiele uszanować należy, gdyż nie nauczyliście się ulegać, nie znacie małostkowej przezorności.
Albowiem dziś mali ludzie panami się stali, każą oni wszyscy uległość, przestawanie na małem, roztropność, pilność oraz to długie i tak dalej małych cnót. Wszystko, co kobiece, co ze służalczego pochodzi rodu, zwłaszcza ta z motłochu mieszanina, panem doli człowieczej stać się to wszystko chce. O wstręt, wstręt, wstręt! Wszystko to pyta bez końca i nie nuży się tem pytaniem. Jak zachować człowieka najlepiej, najdłużej, najprzyjemniej? I tem stają się oni panami dnia. Panów dnia dzisiejszego przezwyciężcie mi, o bracia moi, tych małych ludzi. Oni to są największym niebezpieczeństwem nad człowieka. Przezwyciężcie mi, o ludzie wyżsi, te małe cnoty, małostkową roztropność, te pyłkowe względy, to rojenie się mrówcze, tę żałosną błogość, to szczęście najliczniejszych. I raczej rozpaczajcie, niż byście ulegać mieli. I zaprawdę kocham was za to, że dzisiaj żyć nie umiecie, wy ludzie wyżsi, gdyż to właśnie jest waszym życiem najlepszym. Macież wy odwagę, o bracia moi, zali jesteście krzepcy sercem. Nie odwagę przed świadkami, lecz odwagę pustelnika i orła, któremu żaden Bóg już się nie przygląda. Dusze zimne, muły, ślepce i opoje krzepkimi sercem dla nas nie są. Serce posiada, kto trwogę zna, lecz ją zmaga. Kto przepaść widzi, lecz patrzy na nią z dumą. Kto w przepaść spoziera, lecz orłowemi oczy. Kto orła szponami przepaści się chwyta, ten posiada odwagę. Człowiek jest zły, mówili mi ku pociesze wszyscy najmędrsi. Och, gdybyż to dziś prawdą jeszcze było. Gdyż zło jest w człowieku największą siłą. Człowiek stać się musi lepszy i gorszy, tak oto ja pouczam. Najgorsze jest w nadczłowieku niezbędne do najlepszego. Dobre to snać było dla onego kaznodziei małych ludzi, iż cierpiał on i dźwigał grzech człowieczy. Ja zaś doznaję wielkiego grzechu jako największej pociechy. Nie powiada się tego wszakże dla długich uszu. Nie każde słowo też każdej gębie przystoi. Subtelne to i dalekie rzeczy. Niech owiec racice po nie nie sięgają. Mniemacie wy może, ludzie wyżsi, żem na to jest, by poprawiać coście licho zdziałali, lub że pragnę wam, cierpiącym, wygodniej na przyszłość słać? Wam niestatecznym, zbłąkanym, na górnych drogach zaprzepaszczonym nowe, lżejsze ścieżki wskazywać? Nie, nie, po trzykroć nie. Coraz to więcej, coraz to lepsi waszego pokroju ginąć mi muszą, gdyż coraz to zgubniejsze i coraz to twardsze winno być dla was życie. Tak jedynie, jedynie tak wyrasta człowiek ku górze, gdzie go grom trafia i łamie, wyrasta dość wysoko dla gromu.
Ku rzeczom nielicznym, długim, a odległym zmierzają dumy i tęsknoty me. Czemże mi są wasze małe, liczne i krótkie nędze? I niedostateczne są mi jeszcze cierpienia wasze, gdyż wy cierpicie nad sobą, nie cierpieliście jeszcze nad człowiekiem. Kłamalibyście, mówiąc inaczej. Nikt z was nie cierpiał nad tem, nad czem ja cierpiałem. Nie dość mi tego, że grom szkody już nie czyni. Nie pragnę go odwodzić, winien się nauczyć, jakby dla mnie pracował. Mądrość ma zbiera się już długo, jako chmura staje się cichszą i ciemniejszą. Tak czyni każda mądrość, co kiedyś błyskawice rodzić ma. Dla tych ludzi dnia dzisiejszego światłem być nie chcę, światłem zwać się nie pragnę. Ich oślepić chcę błyskawicą mądrości mej. Wykłuj oczy im. Nie pragnijcie nigdy ponad to, co zdziałać jesteście w stanie. Istnieje niedobry fałsz pośród tych, co ponad swą możność chcą. Osobliwie, gdy pragną rzeczy wielkich. Gdyż oni budzą nieufność do rzeczy wielkich, ci zręczni fałszerze i aktorzy, i stają się wreszcie fałszywi przed samymi sobą, co zezujące szminką pokryte robaczywe plemię, strojne w płaszcz wielkich słów, cnót okazowych i błyskotliwych, a fałszywych dzieł. Miejcież to na baczności, ludzie wyżsi. Nie ma bo dziś nic cenniejszego i rzadszego ponad rzetelność. Czyż to dziś nie należy do motłochu? Motłoch zaś nie wie, co wielkie, co małe, co proste, co rzetelne. On jest niewinnie koszlawy. On zawsze łże. Bądźcie dziś nieufni, wy, ludzie wyżsi, wy serdeczni, wy otwarci i ukrywajcie dowody swoje. To dziś do motłochu wszak należy. W co motłoch bez dowodu uwierzył, jakżebyście to chcieli dowodami obalić? Na rynku zaś przekonywa się gestami, dowody wszakże budzą w motłochu nieufność. A jeśli się zdarzy, że prawda zwycięży, pytajcież w słusznem niedowierzaniu. Jakaż to niedorzeczność walczyła za nią? I strzeżcie się uczonych. Nienawidzą was oni, gdyż bezpłodni są. Mają zimne, wyschłe oczy, ptak każdy bez piór przed nimi leży. Tacy chełpią się tem, że nie kłamią, wszakże od niemocy kłamstwa daleko do umiłowania prawdy. Miejcież się na baczności. Niepodleganie febrze nie jest jeszcze poznaniem. Wychłodzonym duchom nie dowierzam ja. Kto kłamać nie umie, nie wie, czem jest prawda.
Jeśli ku wyżynie zmierzasz, własnych używaj nóg. Nie pozwalaj się wnosić, nie siadaj na cudze grzbiety i głowy. Lecz ty na konia oto wskakujesz i oto cwałujesz szybko do swego celu. Pięknie, przyjacielu mój, lecz oto twa chroma noga wraz z tobą na koniu siedzi. A gdy u celu swego się znajdziesz, gdy z konia zeskoczysz, na swojej właśnie wyżynie o człowieku wyższy potykać się będziesz. Wy twórcy, wyżsi wy ludzie, własnym dzieckiem brzemiennym się tylko bywa. Nie pozwalajcież wgadywać w siebie niczego i wmawiać. Któż to jest waszym bliźnim? Aczkolwiek działacie dla bliźniego, nie tworzycie wszak dla niego. Oduczcież mi się tego dla. Wy twórcy, cnota wasza właśnie chce, byście żadnej rzeczy nie chcieli dla, aby i ponieważ. Na te małe, fałszywe słowa zatykajcie uszy swe. Owo dla bliźniego jest cnotą małych ludzi. U nich to obowiązuje swój swemu i ręka rękę myje. Oni nie mają ani prawa, ani siły do waszego samolubstwa. W waszym samolubstwie, wy twórcy, jest przezorność, opatrzność brzemiennych. Czego oczyma nikt jeszcze nie ujrzał owoc, on to chroni, osłania i żywi całą waszą miłość. Gdzie jest cała miłość wasza? Przy dziecku, tam bywa i całkowita cnota wasza. Wasze dzieło, wola wasza jest waszym bliźnim. Nie pozwalajcież wmawiać w siebie fałszywych wartości. Wy twórcy, wyżsi wy ludzie, kto rodzić musi, jest chory, kto zaś porodził, bywa nieczysty. Pytajcie kobiet, nie rodzi się wszak dla przyjemności. Ból to kurom i poetom gdakać każe. Wy twórcy, wiele w was nieczystego, jako że matkami musieliście się stać. Nowe dziecko! O, ileż brudu przyszło wraz z niem na świat. Uchodźcież na stronę, kto zaś porodził, niech duszę swą umywa. Nie bądźcie cnotliwi ponad własne siły i nie wymagajcie od siebie niczego nad podobieństwo. Chodźcie tymi śladami, którymi już cnota waszych ojców chadzała. Jakże to chcecie wysoko się wspiąć, gdy wola ojców waszych z wami się nie wspina? Kto z rodu swego pierwszym być chce, niech baczy, aby się nie stał ostatnim. A w czem nałogi ojców waszych tkwiły? Świętymi w tem być nie pragnijcie.
Czyi ojcowie zabawiali się kobietami, tęgiem winem i łowami na dziki, jakżeby ten mógł czystoty od siebie wymagać? Szaleństwem byłoby to. Zaprawdę wiele zda mi się czyni już taki, gdy jest mężem jednej, dwóch lub trzech kobiet. I choćby klasztory ustanawiał i ponad drzwiami swemi wypisał droga do świętości, rzekłbym mimo to: po co? Wszak to nowe tylko szaleństwo. Ustanowił on sam dla siebie więzienie i ucieczkę. Niech mu służą, lecz nie wierzę ja w to. W samotności wyrasta, co człowiek w nią wniesie, nawet bydlę wewnętrzne. Tym sposobem odradza się samotność wielu ludziom. Czyż bywało coś niechlujniejszego na świecie ponad świętych pustelników? Wokół nich rozsypywał się nie tylko diabeł, lecz i świnia. Spłoszeni, zawstydzeni, niezręczni, podobni do tygrysa, gdy mu się skok nie udał. Oto wy, ludzie wyżsi, przemykaliście mi się na ubocze. Nie udał wam się rzut. Aliście gracze moi, cóż na tem zależy? Nie nauczyliście się grać i szydzić zarazem, jak grać i szydzić należy. Czyż nie siedzimy stale przy wielkim stole gry i szyderstwa? A gdy wam rzecz wielka chybiła, czyście wy przeto chybieni? A skoroście wy nawet chybieni, czyż chybiony jest przeto człowiek? Gdy wszakże człowiek jest chybiony, hejże, hejże więc! Im wyższego rzecz gatunku, tem rzadziej udaje się. O ludzie wyżsi, nie jesteście mi wszyscy nieudani. Bądźcie dobrej myśli, bo cóż na tem zależy? Ileż bo możliwości pozostaje jeszcze? Uczcie się śmiać z samych siebie, jako śmiać się należy. I cóż dziwnego, żeście się nie udali lub udali połowicznie, wy na poły rozbici? Czyż nie prze i nie rozpiera się w was przyszłość ludzka? Człowieka dalej głębie największe, wyżyny gwiezdne, jego niesłychana siła. Czyż to wszystko nie pieni się i nie burzy niezgodnie w waszym garnku? I cóż dziwnego, że nie jeden garnek pęka? Uczcie się śmiać z samych siebie, jako śmiać się należy. O ludzie wyżsi, ileż jest jeszcze możliwości! I zaprawdę, ileż udało się już! Jakże zasobna jest ziemia w małe, dobre, doskonałe rzeczy, w rzeczy udane. Otaczajcie się, ludzie wyżsi, doskonałymi rzeczami. Ich złote obręcze koją serce. Doskonałość uczy nadziei.
Jakiż to największy grzech popełniono dotychczas na świecie? Czyż nie były nim słowa tego, który rzekł: biada tym, którzy się śmieją? Czyż nie znalazł powodu do śmiechu na ziemi tej? Snadź źle szukał, dziecko nawet znajdzie tu powody. On nie dość kochał, inaczej ukochałby nas śmiejących się. A liście, on nienawidził nas i urągał nam, skowyty i zębów zgrzytania obiecując nam. Czyż należy natychmiast kląć, gdzie kochać nie można? Mniemam, że zły to smak, lecz tak on czynić zwykł ten bezwzględny. Z motłochu pochodził. Sam on tylko nie dość kochał, inaczej mniej by złorzeczył, że się jego nie kocha. Każda wielka miłość pragnie nie miłości, ona chce czegoś więcej. Uchodźcie z drogi wszystkim tym bezwzględnym. Biedny to i chory lud. Motłoch rodem, niechętnie na życie on spogląda. Złe wejrzenie ma on dla tej ziemi. Uchodźcie z drogi wszystkim tym bezwzględnym. Ciężkie mają oni nogi i odęte serca. Tańczyć nie umieją. Jakżeby im ziemia lekką być miała. Krzywo zbliżają się do swego celu wszystkie rzeczy dobre. Jako koty wyginają grzbiet, mruczą wobec bliskiego szczęścia. Wszystkie dobre rzeczy śmieją się. Krok wskazuje, czy ktoś po swojej drodze kroczy. Patrzcież, jak chodzę. Kto zaś do celu swego się zbliża, ten tańczy. I zaprawdę posągiem nie stałem się ja. Jeszcze nie stoję sztywny, zdrętwiały, kamienny jako kolumna. Lubię szybki bieg. A choć na ziemi są też i bagniska oraz grząskie posępki, kto lekkie ma nogi, po mule nawet przebiega prędki i tańczy po nim jak po umiecionym lodzie. Wznoście serca ku górze, bracia moi, wysoko, jeszcze wyżej. Nie zapominajcie mi też i nóg. Podnoście i nogi, dobrzy tancerze, lub lepiej jeszcze, na głowie wystawajcie. Tę koronę śmiejącego się, tę koronę z róż sam włożyłem sobie na skroń, sam uświęciłem śmiech swój. Nie znalazłem nikogo o dostatecznej ku temu mocy. Zaratustra tancerz, Zaratustra lekki, skrzydłami powiewający, polotny, wszystkim ptakom pozdrowienia ślący, gotów i ochoczy, lekkoduch ten błogi. Zaratustra prawdowróżek, Zaratustra prawdośmieszek, ani niecierpliwy, ani też bezwzględny, jeden z tych, co skoki i uskoki ukochał. Sam tę koronę włożyłem sobie na skroń.
W górę serca, bracia moi, wysoko, jeszcze wyżej. Nie zapominajcie też i nóg, podnoście też i nogi wasze, dobrzy tancerze, lub lepiej czyńcie, na głowie też stawajcie. Bywają stworzenia ociężałe nawet w szczęściu, bywają niezdary od urodzenia. Przedziwnie mozolą się oni niby słoń, co na głowie stanąć zamierza. Lepiej oszaleć ze szczęścia, niźli oszaleć z niedoli. Lepiej niezdarnie tańczyć, niźli chromo chodzić. Nauczcież się wreszcie mej mądrości. Nawet najlichsza rzecz ma dwie dobre strony. Nawet najlichsza rzecz posiada dobre nogi tancerza. Nauczcież się wreszcie, o ludzie wyżsi, stawiać samych siebie na właściwe nogi. Oduczcież mi się utrapień i wszelkiej motłochu osmętnicy. Oj, jakże żałośni wydają mi się dziś kuglarze motłochu. To dziś wszakże do tłumu należy. Czyńcie mi jako wicher, gdy się z górskich czeluści rwie. W takt własnych dud pląsać on rad, a morza drżą i skaczą pod jego tąpaniem. Który osłom skrzydła daje, a lwice doi, sławiony niech będzie ten dobry, niepohamowany duch, co każde dziś i ciżbę każdą jako burzowy nawiedza wichr. Wszystkim zrzędom i mitrężnym głowom wrogi, wszystkim liściom zwiędłym i chwastom wszelkim, sławiony niech będzie ten dziki, dobry, wolny, wichrowy duch, który po trzęsawiskach i pognębieniach, jak po łanach pląsa. Który motłochu psiego plemienia nienawidzi oraz wszelkich nieudanych, ponurych pomiotów, sławiony niech będzie ten wolny duch duchów, ten śmiejący się wichr, co wszelkim czarnowidom i ropiejącym pył w oczy dmie. O ludzie wyżsi, najlichszem w was jest to, żeście się wszyscy tańczyć jeszcze nie nauczyli, jako tańczyć należy, w pląsach poza siebie wybiegać. I cóż z tego, żeście się nie udali? Ileż bo rzeczy jest jeszcze możliwych. Nauczcież się więc śmiechem poza siebie wybiegać. Wznoście serca ku górze, dobrzy tancerze, wyżej, jeszcze wyżej, a nie zapominajcie przytem i o śmiechu. Tę koronę śmiejącego się, tę koronę z róż wam przerzucam, ja ją, o bracia moi, uświęciłem śmiech. O ludzie wyżsi, nauczcież mi się śmiać.